Witajcie kochani bardzo serdecznie. Dzisiaj haul, czyli parę rzeczy, które kupiłam, większość rzeczy kupiłam w internecie, na Allegro i dwie rzeczy kupiłam normalnie w aptece. Czekałam już, żeby te rzeczy, które zamówiłam w internecie, mi przyszły, żeby Wam pokazać i w końcu mogę to zrobić, co bardzo mnie cieszy. I zaczynam bardzo szybko od dwóch rzeczy, które kupiłam w aptece. I pierwszą rzeczą jest żel do twarzy Vichy Normaderm. Jest to żel oczyszczający do twarzy. Nie zawiera mydła, do cery, testowany na skórze wrażliwej. Ja zawsze mam tak, że jeżeli nie wiem, co mam kupić, nie wiem, jeżeli chodzi o krem, różne rzeczy, to właśnie wracam bardzo często do firmy Vichy, którą naprawdę bardzo lubię i nigdy się nie zawiodłam jeszcze na tej firmie. Skończył mi się żel do twarzy z Ziai. Wiedziałam, że coś muszę kupić. Polowałam na żel z Eveline, którego nie mogłam nigdzie dostać niestety. Tylko na Allegro, a na Allegro była cena taka po prostu, że wolałam poszukać gdzieś i niestety nie znalazłam, więc wróciłam do Vichy. Normaderm stosowałam chyba z 7 lat temu, całą tą linię Normaderm. Przypomniałam sobie o nim, przypomniałam jego zapach, który mi naprawdę odpowiada i stwierdziłam, że żele myjące, takie pieniące się, dobrze oczyszczające, takie jak ten żel, są dla mnie, a niestety ten żel z Ziai to był takie mleczko myjące, które się nie pieniło, nie miało wyraźnego zapachu. No, przynajmniej wiem, że taki kosmetyk nie jest dla mnie, a wolę po prostu pieniący się, fajnie, taki oczyszczający. Ja kupiłam, to jest 400 ml chyba w aptece, no to zależy od apteki cena, prawda? Ja kupiłam około 40 iluś złotych. Kolejną rzeczą, jak już byłam w aptece, który kupiłam, jest antyperspirant z Vichy. Jest to antyperspirant, który nie zawiera parabenów, 48-godzinna ochrona. Również nie używam jego pierwszy raz, już miałam go kiedyś, byłam z niego bardzo zadowolona. To jest zwykła kulka. Ja strasznie lubię ten zapach. On ma zapach podobny do tego antyperspirantu naturalnego, który Wam pokazywałam w ulubieńcach roku. I Już stwierdziłam, że jak jestem w aptece, to kupię go sobie po raz kolejny. On tam kosztował 30 ileś złotych, to jest 50 ml. To są rzeczy, które kupiłam normalnie w aptece. I teraz jedna rzecz, jak już jestem przy Vichy, to również z Vichy, którą kupiłam na Allegro. I jest to krem do twarzy Aqualia Thermal. Jest to wersja light, czyli ta lżejsza. 50 ml w słoiczku. Jeszcze go nie używałam. Jak zacznę używać, na pewno Wam opowiem, jak się sprawdził u mnie. Ma przepiękny zapach, który przypomina mi jakieś perfumy, ale nie jest to zapach jakiś tam strasznie nachalny. I już jak go otworzyłam, to od razu go polubiłam. <laughs> Jeszcze go nie używałam. Muszę jeszcze zużyć jeden. Więc on kosztował gdzieś około tam 60 zł już z przesyłką na Allegro. Kolejną rzeczą, taką jeżeli chodzi o kosmetyczne sprawy, jest odżywka Foundation 2 z Nailtecu. Ze względu na to, że ostatnio strasznie mi się łamią paznokcie i rzeczywiście miałam ogromny problem. Jak widzicie, mam krótkie teraz paznokcie. Próbowałam zapuścić, ale znowuż mi się rozdwoiły. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że jest kwestia pogody, tego, że jest tak zimno, czy po prostu no, niedoboru jakiejś witaminy. Stwierdziłam, że trzeba je jakoś reanimować, żeby troszeczkę urosły, i postawiłam na tą odżywkę. Wiem, że teraz bardzo podobną odżywką jest odżywka z Eveline Cosmetics. Tak wygląda w środku. Ale tej Eveline Cosmetics z tego powodu, że gdzieś tam nie było mi po drodze, żeby ją kupić nigdy, a już jak kupowałam, robiłam zakupy w internecie, to stwierdziłam, że kupię ten Nailtech, który również był bardzo polecany swego czasu. Zapłaciłam za niego chyba 20 zł z przesyłką, więc niewielka cena, a stwierdziłam, że spróbuję. Ja teraz mam trzecią warstwę nałożoną na paznokciach. Jest zupełnie matowy, ma konsystencję taką żelową. Paznokcie troszeczkę wyglądają, jakby były takie żelowe albo akrylowe i ten efekt naprawdę bardzo mi się podoba, nawet bez malowania. <laughs> Może to dziwne, ale naprawdę mi się podoba. Dlatego jeszcze nie nakładałam lakieru kolorowego, dlatego że stwierdziłam, że no jak są takie krótkie, jakoś nie mam ochoty malować. Zobaczymy, jak się sprawdzi, jakie będą efekty tej kuracji i czy mi pomoże.
Kolejna rzecz, którą kupiłam, są to takie gumeczki do włosów. Ja tutaj już część wyjęłam. To są takie gumeczki do warkoczyków, do jakichś tam upinania, jakieś, trzeba związać jakąś skomplikowaną fryzurę, że włosy mają już coraz dłuższe, więc zaczynam coś kombinować już z nimi. Więc to są takie małe gumeczki. Zakupiłam za jakieś grosze w ogóle. Ale fajna rzecz, przyda mi się na pewno. Kolejną rzeczą jest szczotka. Jest to szczotka z naturalnego włosa dzika, tak zwana kokówka. Włosie szorstkie, twarde. Tutaj końcówka, trzonek jest oczywiście drewniany, końcówka jest zaostrzona, fajnie rozdziela włosy. Bardzo dobrze tapiruje, bo to o to chodzi. Tak bardzo daje taki bardzo naturalny efekt tych podniesienia tych włosów i naprawdę używam jej parę razy, jestem z niej naprawdę bardzo zadowolona. No cóż, nie wiem, zapłaciłam chyba 30 ileś złotych za nią dałam. Tak mi się przynajmniej wydaje. I kolejna rzecz zupełnie niekosmetyczna i jest to, nie wiem, obudowa, pokrowiec do telefonu, który też kupiłam na Allegro. Wygląda tak, ma piękny różowy tył, boki tutaj są żółte, zabezpieczają i przód telefonu przed zarysowaniem, bo tutaj te boki wystają i tył jest zrobiony z takiej, nie wiem, czy to jest guma, silikon, nie wiem, z takiego matowego, antypoślizgowego materiału. Najfajniejsze jest to, że on w ogóle zupełnie nie pachnie niczym. Znaczy, chodziło mi o to, żeby nie śmierdział taką gumą, bo to jest rzeczywiście też nieprzyjemne, trzymam to ciągle przy twarzy. No nie byłoby to miłe w użytkowaniu. Ten pokrowiec jest z firmy, i mam nadzieję, że zobaczycie, to jest firma Ozaki. I cóż, jak na razie jestem zadowolona. Można fajne kolorki sobie wybierać i fajnie designersko to wygląda. Zawsze można ubrać swój telefon w co innego. Jak na razie mam ten jeden, mam nadzieję, znaczy planuję kupić sobie jeszcze takie różne kolory.
Ale to zobaczymy później. I słuchajcie, to są wszystkie produkty, które chciałam Wam pokazać, które kupiłam ostatnio. Jeżeli miałyście któryś z tych produktów, zwłaszcza jeżeli chodzi o Nailtech, jak Wam się sprawdził u nas, czy po prostu dobrze zrobiłam, że go kupiłam, piszcie mi w komentarzach. Jeżeli chcecie za jakiś czas recenzję któregoś z produktów, które pokazywałam, to też piszcie. Na pewno rozpatrzę i na pewno będzie taki film na Wasze życzenie. Serdecznie Was pozdrawiam. Do następnego filmu. Pa!